Siema, dzisiaj zaprezentuję Wam, jak zakładać cylinder Hebo Manston Replica do silnika Piaggio Gilera. Chłodzony cieczą, tutaj głowica, tłoczek, cylek. Zakładamy najpierw oto tą oto uszczelkę. Tutaj oczywiście mamy łożysko. No i zakładamy sworzeń do tłoka, który jest założony strzałką do dołu. Możemy sobie najpierw delikatnie wbić sworzeń. Delikatnie wchodzi, bo posmarowałem go olejem. Następnie ciskać powoli, aby nic nie uszkodzić. Skoczyło nam wszystko ładnie. Dopchnąć na przykład śrubokrętem delikatnie. Następnie zakładamy zabezpieczenie. Z drugiej strony założone było wcześniej. Było to po prostu wygodniejsze. Zakładamy zabezpieczenie. Można to zrobić za pomocą szczypczyków, ale ja to robię za pomocą śrubokręta, ponieważ nie dorobiłem się jeszcze. Wskakujemy. Dopychamy, aby wskoczyło na odpowiednie miejsce. Tak, mamy na dole. Gdzieś weszłam. Tutaj widzimy, że już jest na odpowiednim miejscu wszystko. Bierzemy się za zakładanie cylindra. Cylinder najlepiej jest przed założeniem tłoka przesmarować delikatnie olejem, aby zmniejszyć tarcie. Po prostu jest łatwiej. Biorę jakieś tam resztki oleju. Smarowuję cały cylinder. No i bierzemy się za pracę. Układamy tłok, ściskamy tłok po prostu i zakładamy cylinder. Tłok najłatwiej będzie wchodził nam, kiedy cofniemy go na maksa do tyłu. Zakładamy. Musimy ścisnąć tło, pierścienie, aby tłok zaczął nam wchodzić do cylindra. Delikatnie. I napieramy trochę. Jednak musimy trochę cofnąć. Nic nie stało.
Już dół nam załapał, góra też. I trzeba jeszcze cofnąć, aby równo wchodził. Się nic nie stało z cylindrem. I wciskamy. Dociskamy do końca. Następnie zakładamy głowicę, część głowicy. Wciskamy ją po prostu na szpilki. Przesuwamy, aż zetknie się z cylindrem. Następnie dosuwamy uszczelki małe, które wyskoczyły nam podczas przesuwania. Dosuwamy je do końca. Tak. Następnie zakładamy ostatnią część głowicy. Można tutaj jeszcze sobie poprawić delikatnie, żeby nam nie wyskakiwał żaden uszczelniacz. Kiedy już mamy gotowe, dociskamy. No i dokręcamy cylinder czterema śrubami, dziesiątkami, które mają gwint na szpilkach. Robię to na krzyż, ponieważ no, lepiej mi jest robić na krzyż. Kręcamy najpierw palcami, następnie bierzemy klucz dziesiątkę, nasadkę, w moim przypadku na tą przechodkę. Wszystko dokręcamy na krzyż. Widać, jak się cylinder cofa. Jeszcze raz dokręcamy. Nie z całej siły, ale 3/4 naszych sił, aby się nic nie porobiło, a aby jeszcze nie urwać oczywiście szpilek. No i tak oto wygląda zamontowany cylinder Hebo Manston Replica w silniku Piaggio Gilera. To jest moje miejsce na szlauf, który będzie wyciągał ciecz. Tutaj świecę. No i tak wygląda to. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam SXT.